Kiedy najlepiej przesadzać storczyki? Wiosną, a może w innym terminie? I jak to zrobić? Między innymi o tym będzie mowa w dzisiejszym filmie z cyklu Dom Pełen Kwiatów. Zapraszam! Cudowne, kwitnące storczyki są dostępne w sklepach ogrodniczych, kwiaciarniach i marketach przez cały rok, w różnych gatunkach i różnych odmianach, co oznacza, że nie można przyjąć jednego idealnego momentu przesadzania dla całej grupy roślin, lecz należy podejść do każdego z naszych storczyków indywidualnie. Oznacza to także, że dla tych roślin nie zawsze wiosna jest idealną porą przesadzania. Może się okazać, że lepszym momentem na przeprowadzenie tego zabiegu okaże się lato, jesień albo zima. Czym się zatem kierować? Po pierwsze tym, w jakiej fazie wegetacji jest roślina. Storczyka dobrze jest przesadzić, gdy skończy kwitnienie. Najczęściej kupujemy orchidee, gdy są obsypane cudownymi kwiatami. Wtedy nie należy ich przesadzać, ponieważ przeprowadzka do nowej doniczki i nowego podłoża jest zawsze dla rośliny stresujące i kwiaty oraz zawiązane pąki mogą zacząć opadać. Dlatego nowego, kwitnącego storczyka można umieścić w ozdobnej osłonce i cieszyć się jego widokiem do momentu, gdy przekwitnie. Wtedy warto go przesadzić, co może pobudzić roślinę do szybszego ponowienia kwitnienia. Jeżeli pozostawimy nasz okaz po przekwitnięciu, żeby przeszedł swój czas spoczynku w dotychczasowej doniczce, warto go przesadzić, gdy zauważymy ponowny wzrost korzeni lub pojawiające się nowe pędy kwiatowe. Pędy te mogą tworzyć się przy liściach lub na poprzednich pędach kwiatowych. Czasami zdarza się tak, że nabywamy lub dostajemy piękną orchideę, której bardzo szybko usychają kwiaty. Wtedy warto zwrócić uwagę na korzenie naszego okazu. Jeżeli zauważymy, że jest ich niewiele, są one w złym stanie, też należy przesadzić storczyka, jednocześnie oczyszczając roślinę z korzeni, które są przegniłe lub uschnięte. Przesłanką do przesadzenia storczyka jest też atak szkodników. Niekiedy rośliny te atakowane są przez przędziorki, wciornastki, tarczniki czy wełnowce. Część szkodników może przebywać też w podłożu. Należy je więc wymienić. Zmiana podłoża i oczyszczenie korzeni orchidei jest również wskazane, gdy zauważymy objawy chorób i niepokojące plamy na liściach. Niektóre gatunki storczyków, jak na przykład katleja, motylnik, miltonia, cymbidium czy inne rośliny wytwarzające bulwy i pseudobulwy, w pewnym momencie przestają mieścić się w dotychczasowym pojemniku. Ich nowe przyrosty nie mają już miejsca, żeby się prawidłowo rozwijać. Wtedy także należy je przesadzić do nieco większej doniczki, by stworzyć im jak najlepsze warunki do dalszego wzrostu.
Doniczki dla storczyków nie muszą być przezroczyste, ale jeżeli mamy taką możliwość, warto takie wybrać, ponieważ w nich będzie łatwiej obserwować korzenie, sprawdzać, czy są zdrowe, u falenopsisów przebarwione na szaro-zielony kolor, gdy są suche, lub ciemnozielony, gdy są mokre. Jeżeli zaczynają brunatnieć, psuć się i zagniwać, od razu to zauważymy i będziemy mogli szybciej zareagować. Najczęściej dla orchidei nie potrzebujemy dużych pojemników. Niekiedy zdarza się tak, że możemy nawet wykorzystać ten, w którym rosły do tej pory. Pamiętajmy wtedy o jego dokładnym umyciu, zanim znowu posadzimy w nim roślinę. Jeżeli wszystko z naszym storczykiem jest w porządku, roślina, w tym jej korzenie są zdrowe, zaleca się przesadzanie raz na rok lub raz na dwa lata. Przesadzamy roślinę także wtedy, gdy widzimy, że podłoże, w tym kora, się rozkłada, zmienia strukturę i podłoże to staje się zbyt zbite. Bo należy pamiętać, że większość storczyków, które uprawiamy w domach, to epifity, czyli rośliny, które w naturze nie rosną w glebie, lecz na drzewach przyczepione do kory, a ich korzenie są przystosowane do czerpania wody i składników odżywczych z powietrza i opadów. Dlatego dla tych roślin musimy zaopatrzyć się w specjalne podłoże do storczyków, między innymi z zawartością kory. Takie podłoże z jednej strony pozwoli zatrzymać odpowiednią ilość wilgoci, żebyśmy nie musieli podlewać i zraszać storczyka codziennie lub co kilka dni, a także pozwoli szybko odpłynąć nadmiarowi wody. Jeżeli korzenie storczyka będą stale zanurzone w wodzie lub narażone na nadmierną wilgoć, mogą zacząć gnić. Tego typu podłoże ma też startową dawkę nawozu, zatem nie należy odżywiać świeżo przesadzonych roślin przez następne osiem tygodni. Ale należy od razu zwrócić uwagę, że storczyki w zależności od gatunku mają pod tym względem też nieco inne wymagania. Gatunki o bulwach i pseudobulwach możemy sadzić w nieco mniej przepuszczalnym, ale nadal przepuszczalnym podłożu, podczas gdy najbardziej popularne falenopsisy można sadzić w podłożu o większej zawartości kory. Z uwagi na swoją strukturę, podłoże do storczyków może w opakowaniu nierównomiernie się ułożyć, dlatego przed użyciem warto je wysypać na przykład na tacę i wymieszać. Następnie wsypujemy jego niewielką ilość na dno nowej doniczki. Po czym delikatnie wyjmujemy storczyka, którego chcemy przesadzić z dotychczasowego pojemnika. W moim przypadku z naprawdę niewielkiej doniczki, w której korzenie już ewidentnie się dusiły i która była wypełniona już zbitym podłożem. Na tyle zbitym, że trudno nawet go usunąć i rozplątać korzenie. W takim wypadku przyda się naczynie z wodą, w którym możemy zanurzyć bryłę korzeniową i stare podłoże delikatnie wypłukać.
To wpłynie też pozytywnie na samą roślinę. Namoczone, ciemnozielone korzenie falenopsisów są bardziej elastyczne, nie będą więc tak narażone na uszkodzenia jak suche, jasne, szarozielone korzenie. Jeżeli są one zdrowe, umieszczamy storczyka w nowej doniczce i obsypujemy podłożem tak, by wypełniło pojemnik i przestrzeń między korzeniami. Jeżeli po wyciągnięciu storczyka i usunięciu starego podłoża zauważymy, że korzenie są brązowe, należy za pomocą czystego sekatora lub nożyka usunąć wszystkie przegniłe i uschnięte fragmenty, pozostawiając jedynie zdrowe korzenie. Nawet jeżeli pozostanie ich niewiele, falenopsis w dobrych warunkach potrafi się szybko odbudować. Ale po cięciu korzeni możemy wstrzymać się dzień lub dwa z sadzeniem rośliny, żeby miejsca cięcia zaschły i się zabliźniły. Moja katleja też systemu korzeniowego nie ma w najlepszej kondycji. Ucierpiał on, gdy roślina spędzała lato w ogrodzie i była narażona na zbyt dużą ilość wilgoci. Mam nadzieję, że bez problemu również zregeneruje się w nowym podłożu. Storczyki z pseudobulwami nie muszą być już sadzone w przezroczystych doniczkach, najczęściej nabywamy je już w nieprzezroczystych pojemnikach. Kondycję rośliny możemy tu poznać po nadziemnej jej części, liściach i pseudobulwach, dlatego obserwacja korzeni nie jest tu już tak istotna. Jeżeli roślina rośnie w danym kierunku, nowe przyrosty pojawiają się z jednej strony, sadząc ją w nowym pojemniku, umieśćmy ją w taki sposób, by więcej miejsca pozostawić właśnie dla nowych przyrostów, a stare pseudobulwy można przesunąć bezpośrednio do ścianki. Jeżeli mamy do przesadzenia różne gatunki storczyków, w tym zarówno falenopsisy, jak i gatunki o drobniejszych korzeniach i pseudobulwach, można podłoże do storczyków sobie nieco podzielić i jego drobniejszą frakcję wykorzystać do roślin o drobniejszym systemie korzeniowym, a grubszą frakcję i większe kawałki kory do falenopsisów. Nic nie stoi na przeszkodzie, by orchideę sadzić grupami w większych doniczkach. Ja tak zrobię na przykład z moimi trzema storczykami w tej samej odmianie Burrageara Barocco Red. Jeżeli mamy już dużą sadzonkę tego typu orchidei, podczas przesadzania możemy taką roślinę również rozmnożyć, dzieląc ją na dwie lub więcej części, z której każda powinna mieć co najmniej jedną starą pseudobulwę i nowy przyrost. Po przesadzeniu nie podlewamy storczyków przez jeden lub nawet kilka dni, zwłaszcza jeżeli w trakcie zabiegu namoczyliśmy ich korzenie. Rośliny przez jakiś czas będą się adoptować do nowych warunków. Mogą więc wystąpić zmiany w tempie wzrostu lub krótkotrwałe pogorszenie stanu roślin, na przykład liści. W tym czasie możemy przyciąć przekwitnięte fragmenty pędów kwiatowych lub całe pędy, jeżeli chcemy dodatkowo pobudzić roślinę do ponownego kwitnięcia. Życzę obficie kwitnących i zdrowych storczyków i zapraszam na kolejne filmy z cyklu Dom Pełen Kwiatów oraz do oglądania pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.